Mówią we wsi kukurydza, kukurydza rośnie, to się mamie mojej przyda. Wszyscy ludzie we wsi myślą, kukurydza rośnie, to się tacie memu przyda. Nikt nie wie, oprócz ptaków, że to dla ciebie, oprócz wiatru i gwiazd na niebie, że tak łatwo ukryła nas. Któż zgadnie, ileś razy tam czekał na mnie, ile marzeń w jej złotym ziarnie, kiedy w twarze patrzyła noc. Kukurydza, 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 przed ciekawym okiem widza osłaniała kukurydza. A, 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 kukurydza, kukurydza, ech.